Witaj! W dzisiejszym odcinku chciałbym pokazać Ci, jak przykleić daszki przy słupku metalowym oraz o czym należy pamiętać przy przyklejaniu w ogóle daszków lub płyt płaskich na ogrodzeniu. Przed przystąpieniem do docinania powinniśmy dokładnie wymierzyć sobie, w którym miejscu będzie słupek. Do tego celu najlepiej użyć kątownika oraz ołówka, a samo docinanie powinniśmy wykonywać przy stole, ponieważ jest najwygodniej i najbezpieczniej. A jeśli mówimy tutaj już o bezpieczeństwie, to przed piłą na odległości 2 metrów nikt nie powinien się znajdować. Moim zdaniem obróbkę płyt najlepiej zrobić w taki sposób, aby ich łączenie znajdowało się równo na środku słupka metalowego. Dzięki temu zagłębienie, które będziemy musieli wyciąć, będzie na tyle małe, że będziemy mogli podejść szlifierką 230 mm. Według mnie taki sposób docinania jest najprostszy. Gdy już obie płyty mamy docięte, musimy pasować je dokładnie, zobaczyć, czy nie są za wąskie i najlepiej do tego jeszcze ułożyć kilka płyt dodatkowo, sprawdzając, czy będą do siebie pasowały. Do przyklejenia płyt lub daszków powinniśmy użyć nie tylko kleju w tubce, ale też kleju wysokoelastycznego, który uzupełni nam przerwę między daszkami a betonem, tak aby nie zbierała się tam woda. Dodatkowo klej przyczepi dokładnie daszki do naszego ogrodzenia. Dlatego też użycie kleju wysokoelastycznego i kleju w tubce przeznaczonego do przyklejania bloczków jest najlepszym rozwiązaniem. Podczas przyklejania daszków lub płyt przy samym słupku metalowym należy pamiętać, aby przerwa między daszkiem a słupkiem metalowym nie była zbyt ciasna i żeby wpuścić tam silikon. Metal, ze względu na to, że jest to materiał, który rozszerza się pod wpływem temperatury, może przyczynić się do powstawania pęknięć. Należy również pamiętać, aby później od samej góry również uzupełnić szczelinę między daszkiem a słupkiem metalowym, aby nie wnikała tam woda. Kolejne płyty lub daszki analogicznie przyklejamy tak samo jak pierwszy. Smarując środek klejem wysokoelastycznym, ściągając następnie grzebieniem, boki uzupełniamy specjalnym klejem uszczelniającym w tubce, dobrze je dociskając do podłoża. Klej, który tu zastosowałem, to klej w tubce DEFENS SEAL, który możesz znaleźć poniżej w opisie filmu. Podczas klejenia ważne jest to, abyśmy nie używali klinów. Często wśród wykonawców można spotkać się z taką praktyką, gdzie po przyklejeniu daszka wkładają kliny, odrywając daszek od podłoża. Aby tego uniknąć, powierzchnia, do której przyklejamy daszki lub płyty, powinna być dobrze wyszlifowana pod poziomicę.
A jeśli mówię tu już o powierzchni, to warto również zwrócić uwagę na dwie rzeczy. Powierzchnia, do której przyklejamy daszki i same daszki powinny być suche, ponieważ klej uszczelniający nie lubi wilgoci. Po drugie, beton, który jest w pustakach, powinien być twardy, związany. Nie powinniśmy kleić bezpośrednio klejem na betonie, który jest jeszcze luźny lub niezwiązany. Po wymurowaniu już wszystkich płyt lub daszków, z tego względu, że elementy betonowe wibroprasowane mają dużo porów i przenika przez nie woda, możemy uzupełnić je trwałym impregnatem, na przykład Schomburgiem, Silex Gloss lub Silex Matte. Link również umieszczam poniżej w komentarzu. Dzięki takiemu zabezpieczeniu woda nie będzie przenikała przez daszki i nie będzie wypłukiwało się wapno, co przyczyni się do tego, że nie będą powstawały białe naloty na ogrodzeniu. Jeśli podobał Ci się ten film, zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Zachęcam Cię również do tego, abyś obejrzał inne moje filmy. Może Ci się przydadzą.